Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest towarzysze pierwszy odcinek z naszej kochanej serii, znaczy kochanej, pierwszy odcinek ogólnie z gierki Ck3, towarzysze, dzisiaj miała ona swoją premierę i tak jak sobie, nie wiem czy obiecywałem szczerze premierę czy nie, no ale bardzo chciałem szczerze wam nagrać to na kanał. Jeżeli chodzi o inne serie, to myślę, że na początek je wstrzymam, jeżeli chodzi o Ck3. Oczywiście one się pojawią, więc spokojnie towarzysze, to nie jest tak, że ja je odstawiam na amen i one się nie pojawią, one będą. No ale towarzysze, na razie mamy premierę Ck3, bardzo długo wyczekiwanej produkcji. Szczerze też trochę na nią czekałem, znaczy może nie czekałem aż tak, ale byłem bardzo nią zainteresowany, jak zobaczyłem tak szczerze pierwsze trailery i ogólnie gameplaye, bo wydawało mi się to bardzo fajne, jak jednak to zobaczyłem. Zresztą sami możecie zaraz zauważyć, jak to będzie wyglądało. Tutaj mamy tutorial, ale może wiecie co to, może rozegramy sobie to tak na żywo. Ja wiem, że możecie się ze mnie trochę śmiać, jak będę w to grał, no ale powiem wam, że chciałbym to zagrać tak na ślepo troszkę i chciałbym zobaczyć, jak to się w ogóle gra. No i tutaj widzę, że będziemy mieli chyba pierwszy problem, bo ja tu w sumie trochę nie wiem, jak mogę sobie wybrać inna państewka. Pozwólcie, że tutaj ogólnie chyba są... Tak, tutaj są chyba takie jakieś scenariusze przygotowane dla nas, ale widziałem, że też jest możliwość... Właśnie, możemy sobie grać jako jakiś władca tutaj, więc sobie to zagramy. Tutaj się tylko wygeneruje świat, możecie to zauważyć. <clears throat> No powiem towarzysze, jestem mega podekscytowany tym, jak to tutaj wygląda. I co towarzysze, ja myślę, bo ja ogólnie od dawna chciałem, znaczy no od dawna, był plan towarzysze, żeby nagrać Polskę i myślę, że ja spełnię ten plan. I na razie chyba zagramy sobie pod tym, żeby zjednoczyć Polskę. Czym będziemy chcieli sobie tu zagrać, tak szczerze towarzysze? <clears throat> Możemy tutaj Dolnym Śląskiem, tu jest chyba Wielka Polska, tak, bo tu mi przysłania trochę flaga, Łęczyca, Sandomierz. Powiem wam, że chyba Krakowem sobie zagram, bo tu tak szczerze jak patrzę, bo tutaj w sumie kto rządzi? Tutaj rządzą Piastowie. Tak, to zagramy sobie Wielką Polską, tutaj rządzą Piastowie, to sobie zrobimy po prostu Wielką Polskę, towarzysze, i zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Weźmiemy sobie na razie poziom towarzyszy normalny. Jeżeli będzie faktycznie bardzo źle, no to go zmienię, no ale mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby. Tutaj możemy sobie zobaczyć właśnie te wszystkie tytuły. I tutaj tą zwykłą mapę, dobra. Więc proszę, weźmiemy play. O kurde, już jesteśmy w grze, powiem wam, że tego się trochę nie spodziewałem. Więc widzę, że już to zaczyna bardzo fajnie działać. Dobra, towarzysze, co my tutaj mamy? <clears throat> To jest encyklopedia, czyli pewnie to, co mnie będzie uczyło grać w tą grę. Tak, tutaj mogę sobie No to może lepiej to zostawię, bo według mnie to się jednak trochę przyda. Tak, tutaj mogę ominąć koniec gry <clears throat> tym, że sobie tu zrobię potomka jakiegoś. Mam tak, kogo mam? Mam tutaj trzech dzieci. No trzech ogólnie następców, chyba tak to będzie najlepiej rozegrać. No tutaj jeszcze za małżeństwo, tu. Tu, że chyba możemy mordować i inne też, że powiem wam, że nie czytam tego <clears throat> tak na bieżąco, więc wybaczcie mi, jeżeli coś tam ominę. Jeżeli to jeszcze oczywiście ktoś bardziej się zna na Ck3, bo może ogląda jakieś gameplaye, czy no ogólnie wie, o co w tym chodzi, no to może mi naprawdę pisać w komentarzach, bo ja absolutnie towarzysze się nie znam na Ck3, jeżeli chodzi o sam gameplay. Nie oglądałem nic poza premierą, więc pewnie będziecie się ze mnie trochę śmiać. No ale mam nadzieję, że chociaż fajnie to wyjdzie. Mogę tu dać lifestyle mojego władcy. W czym on jest dobry w ogóle? Zobaczmy. On jest dobry tutaj w walce samej sobie, ale w dyplomacji też nie jest zły. Czy ja mogę jeszcze wybrać ten lifestyle? Tutaj nie. Aha, chyba coś skipowałem, nieważne. Tutaj mamy nasze domeny, aktualnie jakie posiadamy, dobra. Tak, rozumiem, rozumiem. I co, towarzysze, i co? I w sumie nie wiem, co mam dalej zrobić. W ogóle zobaczmy, towarzysze, jak to w ogóle mogę armię sobie zrekrutować. Tutaj mogę wszystkie moje jednostki powołać, ok. Mam tutaj 300 żołnierzy, tutaj mam czempionów. Mogę tutaj sobie ich zobaczyć, tak? I mogę mieć z nimi dobre stosunki. Zakładam, że oni pewnie będą, towarzysze, później potrzebni do tego, żeby przenosić mi jakieś prawa specjalne, bo to są tacy jakby szlachcice. Zobaczmy, jak tu działa dyplomacja. Towarzysze, mogę wypowiedzieć wojnę, tak po prostu. Od razu. Ale ja nie chcę się, towarzysze, porywać na takie rzeczy. Myślę, że hełm mam tutaj. Ile oni mają żołnierzy? Oni mają tutaj 310 żołnierzy, okej. I teoretycznie moglibyśmy ich zaatakować nawet. Tutaj away. Mogę poprawić jakieś tutaj stosunki z nim, zaoferować wasalstwo, dobra. Ale co towarzysze, mi tak jakoś się dziwnie gra naprawdę, bo tak nie grałem nigdy, tak, znaczy grałem oczywiście w CK2, jak mogliście zobaczyć na moją mega kampanię, ale jakoś tak w Ck3 szczerze nie rozumiem, więc wtedy się trochę miotał. Póki co oczywiście. No, zobaczmy, jak w ogóle mogę wybrać tutaj lifestyle mojego władcy. Mogę tutaj edukować moje dzieci. Władysław Piast. Mogę go wybrać, ok. Become... Ok.
Wysyłamy tutaj, żeby ktoś się zajął naszym dziedzicem. Tutaj możemy jakieś intrygi sobie robić, pewnie żeby kogoś zabić. No to akurat to mi jest znajome w miarę. Tutaj mamy naszą radę. Tak, tutaj będą się zajmowali wszystkim. Tutaj mamy... No kogo? Mamy dyplomatę, tutaj naukowca, kogoś od intryg. No to takie standardowe rzeczy. Mamy tutaj, o właśnie, to proszę, mamy tutaj decyzję. To jest trochę inna rzecz niż akurat była w CK dwójce. W CK dwójce faktycznie były decyzje, ale tutaj mamy takie wszystkie od razu tutaj posegregowane. Możemy sobie tutaj... To możemy tutaj. Możemy odnaleźć nowy królewski tytuł. Tutaj chyba, wydaje mi się, że tu możemy chyba Bloodline, czyli taką linię krwi możemy chyba sobie stworzyć własną. Możemy tutaj chyba zmienić się na feudalizm, tak. Możemy zjednoczyć, Jezu. No zjednoczyć Słowian wszystkich towarzysze. Tutaj wschodnich Słowian i tutaj możemy Holy Order, to chyba była krucjata, choć nie jestem tego pewien. Coś na pewno z kościołem związane. Oj, towarzysze, towarzysze, no. <clears throat> Da, pokażcie mi, gdzie ja mogę temu... Mam w ogóle za dużą domenę. Musiałbym chyba jakiegoś wasala sobie stworzyć. Mam tutaj... <clears throat> Co my w ogóle mamy tutaj? Gniezno, Poznań i Kalisz. Okej. Mogę to was dysponować zapewne dla mojego syna. Czy ja tu mogę mu coś dać? Kogo ja tu wysłałem? To jest syn, syn. I tutaj... Tak, to wszyscy są moi synowie, dobra. Wszystko jasne. Oni pewnie się podzielą tym później. Który jest najstarszy, proszę mi pokazać. Ty masz 25 lat. Tobie przekażemy zapewne jakiś tytuł. Damy ci Kalisz. Możemy ci dać Kalisz? Cannot be... Tu. Aha, dobra. Nie możemy mu dać, z tego co widzę. A czy możemy na przykład jakiemuś młodszemu synowi dać? O, możemy mu dać. Tutaj... Chieftain, chyba namiestnik Kalisza po prostu. No, namiestnik Kalisza. No to nie wiem, jak to się do końca tłumaczy. Chiefdom. Okej, chyba mu damy tylko... No i damy mu ten tytuł i będziemy dzięki temu mieli... Dzięki temu będziemy mieli już normalną domenę, więc pewnie będziemy chyba więcej zarabiali, mieli więcej żołnierzy, tak? Dobra. Tutaj proszę mi pokazać tą mapkę. Tutaj jest Kajana. A to, tak, to nie jest jeszcze otrzymane. Pozwólcie towarzysze, że sobie tu zobaczę. Możemy tu zobaczyć sobie tak szczerze rodowód krwi, jak on wygląda. No na razie mamy tutaj tylko wielkiego... Jezu, nie wiem, to jest Chaplain, więc wybaczcie, że tego nie wypowiem. Znaczy nie wiem, jak to się tłumaczy na polski, może tak.
Tutaj militaria już mamy, dobra, dalej pokażcie mi, co tu mamy. Mamy tutaj naszą religię, w ogóle z tego, co słyszałem, towarzysze, bo oglądałem sobie troszkę, trochę się przyznam, że oglądałem sobie innych, jak nagrywali live'y, no streamowali po prostu tą gierkę. Dowiedziałem się, że chyba możemy stworzyć w ogóle tutaj własną religię, co jest według mnie bardzo fajną rzeczą, tak szczerze. Myślę, że jak się nauczę w to grać, to na pewno sobie stworzymy, towarzysze, własną religię, no ale może na razie nie teraz. No i co? Mamy jeszcze tutaj jedną zakładkę, czyli tutaj naszą kulturę. Okej, tutaj możemy... Co my tutaj możemy? Jesteśmy na razie tutaj takim wędrującym jakby trivial. Kurde, nie wiem, jakby towarzysze to powiedzieć. Taką hordą? Może nie hordą, ale tak coś w stylu hordy chyba mógłbym powiedzieć. Nie wiem, jak to się też tłumaczy do końca na polski. Okej, towarzysze, czyli wszystko mamy. Mamy tutaj nieożenionego naszego syna. Więc kim by go to ożenić? No, tutaj jakąś... Mamy dla niego żonę. Ile on ma? 20 chyba 4. Więc damy mu taką żonę. O, to trzeba tutaj kliknąć. Nie jestem przyzwyczajony jeszcze, jak to działa. Mikołaj tutaj dostanie trochę mniej, ale już trudno. No, mamy żonę. O, mamy lifestyle. Wejdziemy sobie, towarzysze, walkę. A, no to też w sumie widziałem, że coś takiego tu jest. <clears throat> Możemy to rozwinąć. Jak to wygląda dokładnie? Mogę tu kliknąć, czy co tu możemy? Aha, możemy chyba sobie rozwijać perki. Okej. Możemy sobie wziąć Strategy Focus, Autocracy, czyli tutaj. Okej, albo tu jest Railway Focus, czyli... Czyli tu jest jakieś na przykład zwycięstwo nie przez walki, tylko przez jakieś takie dyplomatyczne rzeczy. Myślę, że chyba weźmiemy sobie to. Dobra, i chyba... Nie, tutaj nic innego chyba nie możemy wybrać sobie, jak tak patrzę. Dobrze, dobrze, powiem wam, że jest ciekawie. Czy ja mogę tu zmienić? Tak, tutaj jest, widzę, prędkość ustawiona, dobra. Okej, mamy jakiś evencik. Tutaj nasza żona śmiechawa, to jest... Tak, to nasza żona. Coś tutaj o celibacie jest. Nie wiem, chwila. Patrzcie tutaj dalej, tu. Tak. Co możemy z tego zostać? Możemy zostać... A, dobra, to chyba...
Chyba jest o wesele. Tak, no, to jest wesele, Boże, towarzysze, wybaczcie. Troszkę nierozgarnięty jestem jakoś, tak, ale... No spokojnie, się prawie niedługo przy tej gierce. Czyli to było po prostu z okazji tego ślubu. Wszystko nam się tu ukazało. Kurczę, powiem wam, że zaatakowałbym bardzo chętnie Chełmno, ale Chełmno mam z tego co widzę 800 żołnierzy, 900 żołnierzy. My mamy... A, mamy 1200, tak szczerze, towarzysze. Czy jakbyśmy chcieli wypowiedzieć wojnę... Moglibyśmy tutaj... To, to, to albo to. I mógłbym dostać z tego tytuł. Albo mógłbym i zrobić ich jako wasal. Z tego co widzę, to tego nie mogę, więc chyba mógłbym tylko to sobie zrobić. Powiem wam, towarzysze, czuję, że mogę tylko pożałować, ale wypowiedzmy tą wojnę. Powiedziałem wojnę, zatrzymana jest gra, więc tak. Przenosimy wszystkie nasze jednostki. O kurczę, co to się dzieje? Czy ja musiałem utworzyć jakiś... Nie, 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 to jest z czegoś innego. Czy to jest tylko 8 jednostek, towarzysze? Czy ja dobrze widzę, co widzę? Czy ja tu mam tylko 8 jednostek? Dobra. Powiem wam, że nie podoba mi się już to. Mogę to jakichś merchantów wziąć, ale to raczej nie. Mogę ich też usunąć. Dlaczego mi nie podało wszystkich? Czy to... Unraised, low quality. No ale to co? No ja chcę ich wszystkich. <laughs> No towarzysze, nie, ja czuję, że tu chyba zaraz może pójść nieciekawa opcja. No dobrze, może się uda, jak nie... A nie, dobra, już się wszyscy tutaj... Wszyscy się tutaj zebrali. Już się trochę bałem, towarzysze, że przegramy na pierwszym odcineczku. Pójdziemy sobie do tego miasteczka. Wiecie co, towarzysze, może sobie tutaj zmniejszymy do dwójeczki. A ja bym chciał jednak to wolno rozegrać. Tutaj okupujemy, tak? Może nawet zniszczymy ich armię, spróbujemy, towarzysze. Tak, my chyba nawet zdążymy... Czy mamy w ogóle generała jakiegoś? Mamy jakiegoś generała. To jest jakiś Siemowicz. Czy to nie jesteśmy my przypadkiem? Tak, to my jesteśmy my. A nie możemy go zmienić na kogoś innego. Bo tak szczerze trochę głupio, powiem wam, towarzysze, tracić mojego króla. Jak tak... Zaraz, no, spróbujemy, towarzysze. Czy my zdążymy? Powinniśmy zdążyć. No, chyba mamy też plusy. Zobaczymy. No, wygrywamy, towarzysze. Jest dobrze. O, nawet jest bardzo dobrze, powiem wam. Okej. Plus 4, 15. Da, udało się, towarzysze. I co my teraz tu mamy? Coś o zaufaniu. Aha.
Nie wiem, co to jest towarzysze kit. To jest jakiś podręcznik chyba. Mam takie wrażenie, że to jest coś tego typu jak podręcznik. Każdym razem, kiedy mam tutaj jakąś obietnicę. Okej, co możemy zrobić? Tutaj możemy dostać traita, czyli cechę zaufania. Tutaj możemy zyskać stres i tutaj też możemy zyskać stres. No dobra, weźmy tą obietnicę. Czemu mielibyśmy ją, tak szczerze towarzysze, łamać? Dobra, wiecie, to jeszcze może dobijmy tą armię, póki ona jeszcze tutaj jakoś się trzyma słabiej. Kurde, chyba nie wymanewrujemy tej armii. Ja bym, powiem wam, przeszedł trochę tutaj, bo tam są rzeki, a rzeki akurat nie są dla nas zbyt fajną rzeczą. Okej, oni przeszli sobie na Kujawy. No, niech przychodzą. My na razie będziemy tutaj chyba oblegać stolicę. I zobaczymy, jak to się rozstrzygnie. Tak, i tutaj mamy, widzę... Okej, tutaj mamy taki znacznik, który nam pokazuje, ile nam zostało do końca oblężenia. Weźmiemy sobie może na czwóreczkę nawet. Oni też będą zresztą tracić, towarzysze, tak szczerze, swoich ludzi, jak będą oblegać, więc to nam nawet będzie na rękę, powiem wam. Później chyba zniesiemy, jak... A, tak w ogóle oni sobie będą chyba na naszym forcie, więc ja nie wiem przypadkiem. Czy oni nie będą dostawali z tego powodu minusów? Zobaczymy. My zaraz zdobędziemy ich prawdopodobnie stolicę. Okej, ile mamy procent? 50. Czy to... Nie zaakceptują tego, dobra. Gdzie mogę tą zwykłą mapkę? Tutaj, tak chyba tutaj mam 59%. Więc w sumie jeszcze mamy szansę. Pójdziemy sobie, towarzysze, na Gniezno, bo oni chyba nie, oni są w Poznaniu akurat. To jest ciekawe, bo ja to chyba będę mógł odbijać? Tak szczerze nie wiem, czy to tak będzie działało. O, chyba nam się uda ich złapać, towarzysze. Tak, uda nam się ich złapać, więc lećmy na bój. No, tutaj zniszczymy ich armię. Super, okej, zwycięstwo. No, ścigamy ich, towarzysze, nie ma co. Nie ma co, towarzysze. Okej, tutaj. Co? Co to jest? A, to są rajdersi, dobra. No nie ma tego złego.
A oni będą to odbijali, więc akurat możemy idealnie ich armię dobić teraz. Jeżeli zdążymy, ale chyba nie zdążymy z tego, co widzę. Tak, teraz zdążymy, jak tutaj dojdziemy, więc idźmy szybko, towarzysze. A powiem wam, że trochę jestem zamotany w tej gierce. Okej, zdobyliśmy chyba ich władcę, mam takie wrażenie. Teraz możemy chyba nasze żądania tutaj egzekwować, czyli tak, dostaniemy... Będziemy mieli lepszą opinię, dostaniemy prestiż i... Okej. No jest fajnie, bo tutaj dostajemy, widzę, taki liścik przy okazji. Tak, powiem tak. Wygląda to krzywo, ale działa. Wiem, że to głupio wygląda, no ale towarzysze, to działa. No, tutaj kolejne zwycięstwo, zwycięstwo, tak, tak, tak. Mamy powyżej limitu, mamy tutaj, widzę, 4 na 3. Więc będziemy musieli oddać jednemu z naszych synów jakąś posiadłość prawdopodobnie. Tylko to jest głupia sytuacja, bo nie wiem jeszcze, jakie mamy dziedziczenie w naszym państwie. Bo nie wiem, jak to się jeszcze sprawdza dokładnie, towarzysze, rodzaj rządów. Ale jeżeli by było tak, że wszystkie tytuły idą do jednego z naszych synów, to myślę, że to by nie było takie złe. O, tutaj mamy chyba wszystko. Dobra, jak to wygląda, towarzysze? Primogenitura. Dobra. Czyli najstarszy syn dostaje wszystkie tytuły. I powiem wam, że fajne by to było. Ale nie mamy tutaj wielu rzeczy, czyli nie mamy autorytetu koronnego. A właśnie, tak jak myślałem. A jak to tutaj wygląda? To jest chyba związane z córkami akurat. Tak, to jest chyba z tymi córkami naszymi związane, że jeżeli nie mielibyśmy żadnego na tronie jeżeli nie mielibyśmy męskiego dziedzica. No dobra, to już jak na razie dziękuję oczywiście bardzo wszystkim za oglądanie. Będziemy kończyć tutaj ten odcinek, bo będzie 20 minuta. Więc zapraszam was towarzysze do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Tutaj oczywiście sobie rozwiążemy armię. I zapraszam was, towarzysze, do następnych odcineczków z Ck3, które się pewnie dzisiaj ukażą. Na razie, cześć!